Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test nowości z Eveline. Do przetestowania mamy nowy puder Variete, dwa nowe odcienie różu w płynie Wonder Match, kolorowe eyelinery oraz brązowy eyeliner. Jestem bardzo ciekawa tych nowości i wszystkie je przetestujemy, także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Ja te kosmetyki kupiłam na Allegro, na oficjalnym sklepie Eveline. Puder kosztował 25 zł i 29 groszy, kremowe róże 18 zł i 14 groszy, kolorowe eyelinery 16 zł i 49 groszy, a brązowy eyeliner 35 zł i 19 groszy. Kremy z SPF 50 kosztowały 18 zł i 27 groszy. Ten krem jest z witaminą C, to jest nawilżająco ochronny krem z SPF 50. To ultra lekka, niebieląca formuła, która przeciwdziała powstawaniu przebarwień i zmarszczek. On niweluje przebarwienia, zapobiega fotostarzeniu i rozświetla, a ten jest nawilżający. Zawiera fotostabilny filtr UVA i UVB, który chroni przed szkodliwym działaniem promieniowania słonecznego, zapobiegając fotostarzeniu i powstawaniu przebarwień. Zawiera również kwas hialuronowy, który kompleksowo nawilża i pielęgnuje skórę, antyoksydanty, które chronią przed niekorzystnym wpływem czynników zewnętrznych oraz aloes, który koi naskórek. Na razie testowałam tylko ten krem. On jest bardzo lekki, szybko się wchłania, ma bardzo delikatny, nienachalny zapach i makijaż ładnie się na nim utrzymuje. Makijaż zacznę od podkładu Better Than Perfect. Teraz wyszedł nowy, najciemniejszy odcień 06. Najpierw go sobie nałożę palcami, a potem doklepię gąbeczką. Ja ten podkład bardzo lubię, bo on bardzo ładnie wygląda na twarzy. Do tego na promocji można go kupić już za 17 zł. On zastyga i jest delikatnie błyszczący, przez to, że zastyga, jest trwały, ale nie robi się matowy. Skóra jest rozświetlona, do tego jest to podkład nawilżający. W składzie ma kwas hialuronowy i kolagen roślinny, które nawilżają i regenerują skórę, oraz skwalan, który zapewnia skórze miękkość i elastyczność. Więc można powiedzieć, że mamy takie połączenie pielęgnacji z makijażem, które ja na co dzień bardzo lubię. Teraz mam wrażenie, że jest troszeczkę za jasny dla mnie ten odcień. Ja mam numer 02 Light Vanilla.
Jeszcze sobie tutaj dołożę odrobinkę w okolicy nosa, bo tutaj zawsze mam zaczerwienienia. Bardzo ładnie on wygląda na skórze. To jest jeden z moich ulubionych podkładów. I ja go bardzo lubię i na co dzień, i na jakieś większe wyjścia, bo on naprawdę prześlicznie wygląda na skórze. Teraz go sobie jeszcze doklepię gąbeczką. Jeszcze troszeczkę też przejadę po uszach, bo uszy zawsze się trochę czerwienią. Dzisiaj co chwila pada deszcz i moje włosy się puszą. Mam na głowie puszka okruszka. Także no cóż, żyją swoim życiem, niech sobie żyją. Pod oczy nałożę korektor Wonder Match, to jest ta klasyczna wersja, odcień numer 15. Ja po obu stronach tutaj i tutaj mam takie żyłki, które są dosyć mocno widoczne, więc zawsze staram się je zakrywać. Troszkę również nałożę na powieki, żeby tutaj wyrównać kolor. Jeszcze troszeczkę dołożę sobie tutaj w okolicy nosa, ale dosłownie odrobinkę. Wyszły dwa nowe odcienie kremowego różu Wonder Match. To jest numer 4 i 5. Ten numer 5 na stronie wyglądał na bardzo ciemny jak bronzer, ale na żywo już taki ciemny nie jest i to jest taki odcień brudnego różu. Tak wyglądają oba odcienie. Tutaj jest numer 4, a tutaj jest numer 5. Pokażę Wam jeszcze, jak one wyglądają w porównaniu z tymi poprzednimi odcieniami. I tak wyglądają wszystkie odcienie różów Wonder Match. Tutaj jest 1, 2, 3, numer 4 i numer 5. Na jedną stronę nałożę numer 4, a na drugą numer 5. Bardzo ładny kolor, taki ożywiający makijaż. To jest numer 4. Jest bardzo ładnie napigmentowany, więc wystarczy go bardzo niewielka ilość. Teraz go sobie jeszcze doklepię gąbeczką.
Podoba mi się ten kolor. A na drugą stronę nałożę sobie numer 5. I ten numer 5 to jest taki brudny róż. Mam nadzieję, że niedługo wyjdą jakieś bronzery z tej serii Wonder Match. Zobaczcie, jak on jest mocno napigmentowany. No, pigment to on ma bardzo dobry. Te róże bardzo ładnie wyglądają, nieprzypudrowane. Dają taki zdrowy blask. I tak wygląda odcień numer 4, a tak odcień numer 5. Oba odcienie bardzo mi się podobają i cieszę się, że ta gama kolorystyczna się powiększa. Mam nadzieję, że niedługo też wyjdą jakieś bronzery z tej serii. Przechodzimy do nowego pudru Variete. To jest puder transparentny, ma fioletowe opakowanie. Nie wiem, czy to będzie widać. I zobaczmy, jaki jest opis producenta.
Puder transparentny. Formuła pudru pozwoli na zatuszowanie niedoskonałości, drobnych zmarszczek i linii. Wygładzi i nawilży cerę, podczas gdy Ty będziesz długo cieszyć się cudownym makijażem. Transparentny puder Variete to idealny wybór dla osób szukających produktu, który wygładzi skórę, wyrówna jej koloryt oraz ukryje drobne zmarszczki i niedoskonałości. Jego lekką formułę wzbogacono lawendą i skwalanem, co zapewnia skórze niezbędną pielęgnację i odpowiednie nawilżenie. Dzięki właściwościom absorbującym puder dba o delikatne zmatowienie cery. Zastosowanie tego wyjątkowego kosmetyku zwiększa trwałość makijażu, po to, aby cieszyć się nim dłużej. W zestawie dołączono przyjemny w dotyku puszek, który ułatwi aplikację pudru. Puder matuje skórę, wyrównuje koloryt cery, nawilża i koi, zwiększa trwałość makijażu w zestawie z puszkiem do aplikacji i jest to produkt wegański.
Zobaczmy, jaka jest różnica między tymi dwoma pudrami, czyli tą nową wersją, a tą poprzednią. Jeśli chodzi o opakowanie, to ten nowy jest fioletowy, a ten poprzedni jest różowy ze złotymi dodatkami. Ta poprzednia wersja jest delikatnie różowa i rozświetlająca, natomiast ten nowy jest beżowy i nie ma w sobie rozświetlających drobinek. Zobaczcie, one tak wyglądają w środku w opakowaniu. Pod oczy nałożę sobie ten puder zwilżoną gąbeczką. Bardzo lubię ostatnio tak aplikować puder. O tak, jest to puder wygładzający. Bardzo ładnie wygładził skórę. Ja bardzo lubię pudry wygładzające, więc cieszę się, że ten taki jest.
W opakowaniu on jest beżowy, natomiast na skórze już jest całkowicie transparentny, nie wpływa na kolor podkładu czy korektora. Tak, bardzo ładnie wygładził skórę. Przechodzimy do bronzera. Ja użyję dzisiaj bronzera Glow and Go i to będzie odcień Jamaica Bay. Lubię ten bronzer, bo on jest taki bardziej do ocieplania skóry. Odrobinę sobie wykonturuję nos tym bronzerem. A rozświetlacz to będzie Feel the Glow w odcieniu 02. Jak ten rozświetlacz ślicznie wygląda na skórze. No po prostu ja go uwielbiam. On też bardzo ładnie wygląda nałożony mokrą gąbeczką. Brwi podkreślę pomadą w kredce i ja mam odcień Dark Brown. Wcześniej już miałam pomalowane brwi, ponieważ moje są dosyć jasne. No a henna, jak używam samoopalacza, robi mi się ruda, więc sobie pomalowałam wcześniej troszkę te brwi. Bardzo lubię tą pomadę. Ona mi się na brwiach utrzymuje cały dzień. Tylko ma jedną wadę, jest bardzo miękka i trzeba uważać, żeby się nie złamała. No i jest jej dosyć mało w tym opakowaniu, więc szybko się kończy. Przechodzimy do makijażu oczu. Wyszły nowe brokatowe eyelinery. Ja wybrałam odcień numer 1 i 2, a ogólnie są 4 odcienie. Ten numer 1 jest miedziany, a numer 2 jest brązowy. One mają taki pędzelek, bardzo precyzyjny i wygodny. Tak wyglądają oba odcienie. Tutaj jest numer 1, a tutaj jest numer 2. Numer 1 jest miedziany, a numer 2 jest brązowy. Jeszcze sobie te eyelinery rozetrę i zobaczę, jak one wyglądają po roztarciu.
Tak one wyglądają po roztarciu. Numer 1 ma w sobie więcej brokatowych drobinek. Bronzerem najpierw sobie zaznaczę załamanie powieki. Nakładam go pędzelkiem Hulu P42. Nałożę go również na zewnętrzny kącik, żeby go tak delikatnie zaznaczyć. Kuleczkowym pędzelkiem zaznaczę sobie również dolną powiekę. Użyję tego pudru do rozblendowania bronzera. W międzyczasie na usta nałożyłam błyszczyk Oh My Lips czekoladowy. I teraz palcem nałożę sobie ten brązowy eyeliner. Bardzo ładny kolor. I on ma w sobie takie śliczne złote drobinki. Teraz nałożę ten miedziany. Wyłożyłam sobie troszeczkę na dłoni, teraz pędzelkiem będę go nakładać. Jak nakładałam ten brązowy eyeliner, to zauważyłam, że on bardzo szybko zastyga i jeśli chcemy go nałożyć jako cień, to musimy bardzo szybko go rozcierać. Dobra, nałożę go teraz tak, bo się nałożył tak delikatnie tym pędzelkiem. Więc nałożę go sobie tak i to rozetrę. O, i tak, tak, tak. To był dobry pomysł. Pięknie się błyszczy. Tutaj nałożę go również troszeczkę na dolną powiekę. Jeszcze Wam zaraz pokażę, jak wygląda ten eyeliner w porównaniu z tym kremowym cieniem z serii Flower Garden, tym najjaśniejszym, bo to są zupełnie inne odcienie. No widać, że ten miedziany ma zdecydowanie więcej drobinek niż ten brązowy. I zobaczcie, on mi już na dłoni całkowicie zastygł. Także jak chcę go dołożyć, to po prostu muszę sobie wyłożyć jeszcze jedną warstwę.
Trzeba się z nimi śpieszyć, bo one szybko zastygają i już później nie da się ich rozblendować. Tutaj tego eyelinera nałożyłam troszkę więcej. No i on mi dosyć szybko zastygł. Już nie rozłożył się tak ładnie jak na tym oku. Ja jestem typową sroką, więc bardzo lubię takie produkty błyszczące. Pięknie to wygląda, jak to się pięknie błyszczy. Ja ich będę właśnie używać jako kremowych cieni. No i przez to, że one tak szybko zastygają, to będą na pewno trwałe. Zobaczcie, a tak wygląda ten kremowy róż z serii Flower Garden. On jest bardziej szampański, a tutaj macie ten eyeliner brokatowy i on jest zdecydowanie bardziej miedziany. Został nam jeszcze do przetestowania brązowy eyeliner z serii Variete. Bardzo lubię ten klasyczny czarny eyeliner Variete, więc jestem ciekawa, jak ten będzie wyglądał. Tak wygląda pędzelek. Ładny kolor. To jest taki czekoladowy brąz. Intensywny czekoladowy brąz. Tak wygląda ten eyeliner. Kolor jest intensywny, ładny, czekoladowy. Namalował bardzo cienką, precyzyjną kreskę. Pędzelek jest bardzo wygodny, precyzyjny. Można namalować nim bardzo cieniutką kreskę. Tak samo wygodnie się nim maluje jak tym czarnym. Poza kamerą wytuszowałam rzęsy, nałożyłam bazę Variete, tusz Variete i na dolne rzęsy nałożyłam ten precyzyjny tusz. I zostały nam jeszcze do pomalowania usta. Usta obrysuję konturówką Variete 03, a później nałożę na usta jeszcze róż w odcieniu 04, ponieważ tego różu można używać jako pomadki do ust. Uwielbiam tą konturówkę, ona jest rewelacyjna.
Teraz ją sobie delikatnie rozetrę i pędzelkiem nałożę ten róż, odcień numer 04. No i tak wygląda ten odcień numer 04 na ustach i zastanawiam się, czy dołożyć jeszcze jakiegoś błyszczyka. Ale szczerze mówiąc, ten efekt bardzo mi się podoba. Na usta nałożyłam jednak odrobinkę błyszczyka Off My Lips, tego czekoladowego. I możemy przejść do podsumowania. Róże do policzków w płynie. Bardzo się cieszę, że wyszły dwa nowe odcienie. Mają ładne kolory, są dobrze napigmentowane. Zostawiają na skórze taki zdrowy blask, dobrze się nakładają, nie rozwarstwiają podkładu. Puder Variete jest wygładzający, bardzo lekki i dobrze sprawdza się do utrwalania korektora pod oczami. Kolorowe eyelinery mają wygodne, precyzyjne pędzelki. Ten miedziany odcień 01 ma w sobie brokatowe drobinki, które bardzo ładnie błyszczą. Brązowy eyeliner, ja bardzo lubię ten klasyczny czarny. Ten jest tak samo dobry i ma bardzo ładny, intensywnie czekoladowy kolor. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie listę użytych przeze mnie kosmetyków. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tych kosmetykach i czy któryś z nich jakoś szczególnie Wam się spodobał. Jeżeli film Wam się spodobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.